Robert, zajmiemy się dzisiaj tematem odbioru technicznego domu. Jak mógłbyś powiedzieć, na co tak naprawdę należy zwrócić uwagę, najpierw tak ogólnie, a potem przejdziemy może bardziej do szczegółowych tematów.
Znaczy tak, ogólnie to musimy najpierw, jeżeli to jest dom, tylko musimy uściślić, czy to jest dom rynek wtórny, czy rynek pierwotny, tak?
Mhm. Mhm.
My tutaj teraz omawiamy rynek wtórny.
Wtórny.
Najpierw trzeba poprosić klienta o to, żeby przed odbiorem skompletował sobie dokumenty, tak, które są potrzebne, takie jak rzut działki, potem jak jeżeli ma oczywiście klient, który sprzedaje dom, to jeszcze dokumentację taką jak może, jaką ma, tak, bo przy rynku wtórnym to jest tak troszkę problem z tymi dokumentami, tak. No i wtedy, gdy mamy odbiór, zaczynamy od dokumentacji, tak. Sprawdzamy zgodność posadowienia domu na działce. Z tym się wiążą nieraz problemy, bo są nieraz domy przesunięte za blisko działki, granicy działki.
Mhm.
Też się zdarza tak, że mamy samowolnie robione otwory w ścianach na okna, ewentualnie na drzwi przeszklone. A budynek jest ustawiony na granicy 3 metrów, tak?
Mhm.
Czyli w projekcie był wcześniej bez okien ani bez drzwi. No i wtedy to zmienia postać i trzeba wtedy uświadomić klienta przyszłego, który będzie kupował ten dom, że nie spełnia norm, tak?
Mhm. I z jakimi to się może wiązać problemami?
Problemami takimi, że może być sąsiad na przykład zgodny z tym z tym obecnym właścicielem, a już z klientem, który nabył, może być niekoniecznie, tak?
Mhm. Mhm. Niekoniecznie.
I może z tego tytułu zgłosić to do gminy, do Wydziału Architektury i Urbanistyki, że są niezachowane odległości od granicy działki.
Mhm. To jest, jeżeli chodzi o rynek wtórny, a jeżeli chodzi o dom na rynku pierwotnym?
Jeśli chodzi o na rynku pierwotnym, musimy mieć wszelkie dokumentacje, czyli tak zazwyczaj taki dom, jeżeli klient kupuje, dostaje tak zwany standard wykończenia, potem dokumentację. Jeżeli kupuje to jeszcze w czasie, kiedy domu nie ma wizualnie, tak, jest dziura w ziemi, jak się mówi, to wtedy musi dostać od dewelopera dokumenty w postaci takich poglądowych rzutów, tak.
Mhm. Tak.
No i to są takie dokumenty, powykonawczy rzut geodezyjny też potrzebny by był, gdy już będzie zakończony dom. Pozwolenie na użytkowanie domu. Często się zdarza tak, że Deweloper już przekazuje dom jeszcze prawidłowo według dokumentacji, jak jest w czasie budowy, tak? Czyli na to też trzeba uważać. Także no, z tych dokumentów najpierw, tak jak mówię, na rynku pierwotnym trzeba te dokumenty sprawdzić, czy one są, tak? Czy jest prawidłowo wszystko. Najważniejszy jest standard wykończenia, bo potem może być problem, tak, z kwestionowaniem jakichkolwiek usterek albo braków, tak, w danym. Często trzeba też sprawdzić podczas tak jakby umowy przedwstępnej, czy ten standard jest napisany tak ogólnie, czy szczegółowo.
Mhm.
Trzeba dążyć do tego, żeby był bardziej szczegółowo, bo potem deweloper ma taką możliwość lawirowania, żeby na przykład powie, że jest instalacja elektryczna, tak, w całym domu zaprojektowana, a nie wymieni łączników ani gniazd i się okazuje, że klient przychodzi, starcza mu ściany same przewody, tak.
Mhm. Mhm.
Także na takie drobiazgi trzeba zwracać uwagę.
Jasne. A jeżeli chodzi o takie najczęstsze usterki, które występują w domach, na które mógłbyś wskazać, chodzi może powiedzmy o rynku pierwotnym.
Polecam klientom, żeby nie oszczędzali za bardzo na usłudze tej kamery termowizyjnej. Ona jest bardzo pomocna. W domach często jest zamykana woda technologiczna poprzez pośpiech dewelopera.
Mhm.
Ściany budynku jeszcze dobrze nie wyschną, a już jest zakładany tynk, tak? Zewnętrzny i wewnętrzny, i przez to zamykamy wodę. Kamera to nam pokaże bardzo fajnie na tym. Będziemy widzieć, czy jest ta woda, czy nie. Tak samo sprawdzamy jeszcze poddasza. Też czy jest zawartość jakaś wody technologicznej w ścianach kolankowych, tak? Bo tam też nieraz potrafi zaciekać. Ogólnie posadzki, tynki, kamera też nam wskaże jakieś ewentualne zawilgocenia. Jeżeli znajdziemy jakieś zawilgocenia kamerą termowizyjną, to wtedy jeszcze dodatkowo pomiary robimy urządzeniem do pomiaru wilgoci powierzchniowej.
Mhm.
No, jeszcze oprócz tego trzeba zwrócić uwagę oczywiście na metraż, czyli sprawdzamy sobie metraż. Tutaj mamy, ponieważ nie jest w rynku pierwotnym, nie jest mieszkanie umeblowane, mamy to troszkę prościej. Trzeba brać tylko pod uwagę to, że na rzutach poglądowych albo na rzutach powykonawczych są wymiarowania w ścianach surowych, tak, bez tynku. Czyli musimy sobie przyjąć grubość tynku, pomiary robimy i wtedy wychodzi nam, czy jest zgodność tam mniej więcej z tym, co nam deweloper zaoferował.
Mhm.